W dwa tysiące ósmym roku, a więc dwanaście lat temu, przypomniał o swojej obecności, pozostawiając nam cząstkę swojego kochającego serca. Tą swoją obecnością stawia nam pytanie o winnicę naszego białostockiego Kościoła. Jaka ona jest i jakimi jesteśmy w niej pracownikami? Pyta nas, czy nasza winnica przynosi obficie dobre owoce, czy przypadkiem cierpkie jagody. W daniu właściwej odpowiedzi na te pytania może przyjdzie nam z pomocą piękna mozaika, jaka znajduje się w jednym z kościołów w Mediolanie. Przedstawia ona wieczernik. Na środku wieczernika znajduje się stół. Wokół niego zasiadają Jezus i jego uczniowie. Autor uwiecznił w nim moment, w którym Jezus łamie chleb, swoje ciało i przekazuje go uczniom, a następnie uczniowie rozdają go ludziom, którzy wydają się wchodzić i wychodzić z wieczernika. Z tej mozaiki płynie dla nas kilka ważnych wskazań. Mówi nam ona najpierw o potrzebie częstego wchodzenia do wieczernika, bo tam jest obecny Jezus. On czeka z chlebem na każdego z nas. Jest to zaproszenie do częstego uczestnictwa w Eucharystii. W ofierze eucharystycznej Jezus Chrystus obficie łamie chleb rękami kapłana, a łamiąc go przekazuje najpierw im samym, <clears throat> a następnie rękami kapłanów rozdziela wszystkim spragnionym. Odpowiedzmy sobie, jak często wchodzimy do wieczernika, jak często karmimy się Jego ciałem, w jaki sposób przyjmujemy to ciało. Czy przyjmujemy je w pełni poszanowania do swojego serca, czy też może przyjmujemy je w biegu, w pośpiechu, bez należytego przygotowania. Jak często karmimy się Jego ciałem? W tym czasie, w ostatnich czasach, w tym względzie ze smutkiem trzeba stwierdzić, że rośnie wciąż liczba tych, którzy z łatwością dyspensują się od uczestnictwa w Eucharystii. Może i pandemia koronawirusa jeszcze bardziej nam w tym przeszkadza. Ale o ile można zrozumieć jeszcze osoby starsze, to bardzo boli, gdy w Eucharystii nie uczestniczy młodzież, nie, nie uczestniczą dzieci i to często za przyzwoleniem rodziców.
A więc pytanie o uczestnictwo w Eucharystii. To pytanie jest ważne i na to pytanie musimy sobie w sercu odpowiedzieć. Winnica zatem naszego Kościoła Białostockiego, aby była piękna i przynosiła obfity owoc, musi być oparta na Eucharystii. Naszym podstawowym zadaniem, a przede wszystkim widzialną łaską i źródłem nadprzyrodzonej mocy Kościoła jako ludu Bożego jest trwać stale i stale postępować w życiu eucharystycznym, w pobożności eucharystycznej, rozwijać się duchowo w klimacie eucharystycznym. A my czujemy wewnętrzną potrzebę większego wzrastania w klimacie Eucharystii i wnoszenia tego klimatu w życie naszych rodzin. Prośmy Jezusa Chrystusa, aby dał nam łaskę zrozumienia tej winnicy, aby dał nam zrozumieć, czym jest nasze chrześcijańskie powołanie, aby dał nam zrozumieć, czym jest rzeczywiście Eucharystia, którą chcemy, aby każdy przyjmował do swojego serca, którą chcemy, aby każdy nią się karmił i w ten sposób umocniony tym darem ciała Jezusowego mógł stawać się żywym świadkiem Jego obecności w tej świątyni i wszędzie tam, gdzie On nas posyła.